Skąd zabiłeś?
Olof leży. Z sandwicha. Backline!
Dobra. Przeżyj tam, mordo, my wchodzimy na backline.
Jeden backline był.
Robimy podwójnego chuja na odnodze.
Tak jest. Dawaj, jak będzie ładować, teraz.
To pięć leży, potem z bramy.
Dawaj, on jest na starym. Ciśnij go!
Dwóch, jeszcze jeden.
Stary, stary, stary.
Stara kurwa!
Jest na starym. Pod heavenem, pod heavenem. Uważaj. Tu trzech celowany.
Kurwa, nie wytrzymam, ty stara kurwa.
Brawo!
Nowy event świąteczny specjalnie dla Was. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Zbieraj skarpetki i odbieraj prezenty lub wyślij je znajomemu. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Sypnęło śniegiem? Pobaw się w odśnieżanie i odśnież nagrody. Nie przegap nowych świątecznych skrzynek i spadających promocji. Kliknij pierwszy link w opisie i weź udział w evencie z pulą nagród dwudziestu tysięcy złotych.
No no, coś się
Mówiłem, że to.
Nie, jakbyś dał info szybciej, to byśmy ten.
brzytwy to nie.
Elkę pikował w ogóle. O.
Dobrze.
Zajebał mi heada, kurwa.
<laughs>
Tak, chyba.
Odnoga.
Kurwa, palę!
Co ty robisz, człowieku?
Kto tam spalił?
Jaki sabotaż w ogóle.
Odnoga dwóch.
Ja pierdolę.
Olof, Olof i odnoga.
B M W na pewno ma więcej, na pewno ma więcej. No! Zdaje mi się, że B M W może mieć mniej niż to. To zawali konie.
Mateusz, celownik zmieniłeś. Chyba kolejny sub.
Standard, standard.
Z, y, y, jeden, y, dwa, trzy.
Co?
Dwa, trzy ostatni był.
Nie wiedziałem, czy z bindem gadam.
Przepraszam, Ferksik, dziękuję za suba. Pominąłem. Mam nadzieję, Ferksik, że będziesz zadowolony ze współpracy. X Wazelim X X Torek. <laughs>
Dolny wybiegli. Więcej. Jeszcze mid. Jeden mid.
Leży jeszcze jeden.
Mid, mid, brama.
Ja z ostatniej B patrzę.
I ten nam idzie, no.
Mid, brama był.
Dostał.
To ja przecież, kurwa.
Nie, no nie ma.
A.
Kurwa, zbiłeś mi kewa, chujcu.
Ale to pierwszy raz?
I chuj z tobą, obyśmy przegrali.
Czego chuj ze mną? Ty się zwracasz do kolegi?
Nie, oni odkąd niszczysz mi kewa.
Mam kurwa zgłosić się tam, gdzie trzeba? Do psychiatryka?
Tak? A ja mam zgłosić ciebie do tego?
Laryngologa?
Pewnie się zaszczepi, ale za... Z, nie te...
Przepraszam. Ej, to było naprawdę przypadkiem, Mateusz.
Scout był. Znajduję, znajduję.
Czuję.
trzydzieści dziewięć.
Przepraszam, ty, to było przypadkiem.
Dobra, dobra, Dykresiek, zobaczymy ten reportaż, ale to też, wiesz, to też nie chodzi tylko zawsze o muzykę, nie? O kurwa, nie topesz na ścianie! <laughs> O kurwa! To.
Ale nie dotknąłem tego.
Jebana! Kurwa ma!
<laughs> Co on gada, ten
Tak. A jak mi peknie dupa? Nie, dupy nie... Co? A. Zgłaszam ten kanał, Czukasz. Zniszczę cię za to. Co źle robię?
Jadę, jadę, puść, puść, puść. O kurde, tragedia.
Nice, Pago, dobrze grasz.
Przepraszam. No ale ja źle wykorzystałem to, wiesz.
No co za chuje dwa.
Kurwa, jebnął mnie w dupę! Chłopie! Pojebało ci się coś.
Kto to był, Mateusz?
Jadę z tym, jadę z tym.
Sprawdzę to na szocie.
Mm.
Bym bramkę strzelił, wiesz?
Dupkę.
W garażu.
Up.
Może być dół.
Yeah, yeah.
To ja schodzę. Na silo.
Widzą, widzą.
Dali smoki dwa na dwór, dwa w garażu.
Ścianę.
Up.
Może być dół.
Yeah, yeah.
To ja schodzę. Na silo.
Widzą, widzą, coś nie będzie.
<laughs> Jeszcze raz. Aha, jakie zasięgi ma Jezus w dzisiejszych czasach. To ja nie dziwię się, że wy wszyscy jesteście tacy z... Shit Fury, ale zobacz o kiełbasie jaki film jest. Jezus. Dziękuję Tomuś bardzo. Zachodzika redzika. Chcę taką kiełbasę. Chuj, rzucam to. Będę kiełbę robił. Może to jest kurwa moje w życiu powołanie. Robiłbym kiełbę i bym ją jadł.
Lecimy po dwa lapka.
I bym ją robił i bym ją jadł.
D.
Sprzedawał, zarabiał. Jadł, kupował, sprzedawał, zarabiał. Wszystkim bym kiełbasy, rodzinie, przyjaciołom, by wszyscy kiełbasy jedli, nikt by nie był głodny. Ale to by było. I bym tylko kiełbasę, bym był Mateusz Kiełbasa Pągowski. Król kiełbasy. I bym robił taką kiełbasę specjalną. Z jakimś dodatkiem czegoś, nie wiem, coś bym wymyślił. Dodawałbym do kiełbasy jakieś, nie wiem, paprykę albo co. Czekaj, to mam jeszcze.
Siema, dzisiaj pokażę wam y, podstawowego lockinga. O, o, o ja, o kurwa, o.
A tu też ciekawe, czy faktycznie to była jakaś kontuzja, czy po prostu, kurwa, nie chciało mu się bić też. Cały świąt! Ho, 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 skurwi bąki! Do zobaczenia w sobotę!